Cześć. To wracamy do tematu mojego e-bike'a. Większość części jest kupiona, zgrzewarka jest gotowa, gdzieś już po drodze ją widzieliście. Czas zatem powiedzieć coś więcej o tym, z czego rower będzie zbudowany, z jakich komponentów. Silnik jest kupiony Maxusa o mocy tysiąc pięćset watów. Do tego bateria będzie bidonowa, tu widzicie jeszcze w trakcie budowy. Może na tym filmie już zobaczycie końcówkę. Nie nagrywałem w całości, ponieważ to niestety praca trochę monotonna. Pokażę sam koniec i dlaczego jest to zbudowane tak, a nie inaczej. Bo tak jak wszystkie customowe e-bike'i, będzie posiadał manetkę gazu. Natomiast co będzie wyróżniało? Ano będzie wyróżniało to, że większość tego typu konstrukcji, która powstaje często w dużym pokoju czy w piwnicy, nie posiada czujnika nacisku na korbę. Jest tylko i wyłącznie czujnik pas, który reaguje tylko i wyłącznie wtedy, kiedy korba się obraca. Przez ostatni rok naoglądałem się tych filmów dziesiątki, jak nie setki i znalazłem taki komputer, który da się znaleźć na, na polskim rynku. Mianowicie komputer M P E. Do niego potrzebny jest dodatkowy czujnik nacisku na korbę. Czujnik nacisku na korbę jest częścią integralną suportu, który no w rowerze niestety trzeba wymienić, żeby go posiadać. Taki czujnik w Polsce da się kupić, aczkolwiek jak dzwoniłem do dystrybutora na Polskę, to powiedział mi, że zainteresowanie tym czujnikiem jest tak duże, że nieprędko u niego się go dostanie i szybciej będzie prawdopodobnie kupić go z, go z Chin. Tak też zrobiłem, czujnik w tej chwili jest do mnie w drodze. Gdzie, nie wiem. Jest teraz okres niestety wojny na Ukrainie. Trudno powiedzieć, jak tam te dostawy z Chin są realizowane. No cóż, czekam, bez niego nie ruszę. Konstrukcja już jest tak przygotowana, że, że już nie ma odwrotu. Zatem czujnik tam będę miał, do tego będzie dokupiony czujnik M P wraz z wyświetlaczem. Da on mi znacznie większe możliwości w sterowaniu tym rowerem, a przede wszystkim zwiększy się kultura pracy samego e-bike'a. Sterownik jest kupiony z Sabvotona. Nie pamiętam dokładnie modelu M L siedem pięć cztery dwa chyba. Taki jest to, jest to taki sterownik.
Jeszcze nie zdecydowałem, gdzie on zostanie zamontowany. Prawdopodobnie będę starał się zrobić jakąś skrzynkę, w której zmieszczę zarówno ten sterownik, jak i komputer M P E oraz przetwornicę na dwanaście voltów. Ona była na wszelki wypadek, gdyby trzeba było zamontować jakieś oświetlenie. Całą taką skrzyneczkę prawdopodobnie będę próbował zamontować pod ramą, gdzieś bliżej przodu roweru, po to, żeby tam troszeczkę ten ciężar przenieść na przód. Trochę tam zrównoważyć środek ciężkości całego roweru. Po drodze miałem koncepcję, żeby zrobić bagażnik z tyłu, taki jak jest stosowany też w e-bike'ach, gdzie w bagażniku montowana jest bateria, natomiast u mnie zamiast baterii byłaby skrzynka i w środku właśnie ten sterownik. Jeszcze nie odrzuciłem całkowicie tej koncepcji, ale bardziej przemawia do mnie montaż pod ramą, ponieważ no, w ten sposób przeniosę ten środek ciężkości troszeczkę bardziej do przodu. Zobaczymy, czas pokaże. W tej chwili rower właściwie jest przygotowany do tego, żeby zacząć, albo prawie przygotowany, żeby zacząć go montować. Nie ukrywam, że strasznie mi nerwów zjadło zdjęcie korby i wyciągnięcie suportu. Przyznam szczerze, że w tym rowerze, pomimo tego, że kilka razy był w serwisie na pełnym przeglądzie i serwis zapewniał mnie, że zostały wyciągnięte wszystkie części, wszystko wyczyszczone, nasmarowane i tak dalej i tak dalej. I niestety, biorąc pod uwagę, jak bardzo namęczyłem się przy zdejmowaniu korby, a potem wyciąganiu suportu, to śmiem twierdzić, że żaden z tych serwisów tego po prostu nie zrobił. Cóż, skończyło się na tym, że klucz serwisowy do zdjęcia korby tylko zerwał mi gwint w korbie. Kupiłem profesjonalny ściągacz do łożysk, mocny, solidny, też nie dał rady wyciągnąć. Musiałem niestety zadziałać bardziej brutalnie, korba została odcięta tarczą szlifierką kątową. No cóż, poszło na straty. Nowa korba musiałem zamówić, dodatkowe sto złotych, których nie planowałem, ale trudno, poszło. Kolejna trudność jaka była, to znowu kręcenie suportu. Tam też było to zapieczone od, moim zdaniem, nowości roweru. Do tego stopnia, że na kluczu ja się wieszałem, a ważę dość sporo i, i to nie dawało rady. Pomogło dopiero nawet próba odkręcenia tego kluczem udarowym elektrycznym o mocy bodajże ma chyba sześćdziesiąt pięć albo osiemdziesiąt niutonometrów, też nie dawało rady. Pomogło dopiero, gdy kupiłem rurę o długości metra i zadziałem dźwignią. Na końcu tej rury ja się musiałem powiesić, więc jak mocno to było przekręcone, dopiero moja masa na, na dźwigni metrowej dała radę, ale też z dużym trudem ruszyć tą śrubę. Na szczęście nie urwałem gwintu. Wszystko zostało, wyszło. W tym momencie wszystko już jest zdemontowane, wyczyszczony, gwint jest nienaruszony w środku, więc bez problemu zamontuję nowy.
Minusem korby z czujnikiem tensometru jest to, że ona jest na kwadrat. W moim przypadku może nie jest to duży minus, bo moja korba też była na kwadrat, więc ja tu nic nie tracę. Ale jeżeli ktoś z Was próbuje albo przymierza się do tego typu przeróbki, to weźcie to pod uwagę. Są teraz znacznie nowocześniejsze połączenia, które jest dużo prościej zdjąć w przypadku demontażu korby. Kwadrat niestety jest trudny, czasem wręcz niemożliwy do zdjęcia i kończy się to koniecznością zniszczenia korby. No ale no nie robią tych czujników w korbach z, z innym systemem montażu, więc siła wyższa. Dla mnie ważniejsze jest to, żeby ten tensometr był. No dobrze, ale do rzeczy. Zgrzewarka jest zrobiona, a już na filmie widzieliście. Generalnie działa. Dokupiłem dodatkowo taśmę niklową, ponieważ widziałem, że taśma niklowana, czyli stal z domieszką niklu, grzewała się właściwie na prawie minimalnej mocy przy próbie zgrzewania do obcęgów. W najbliższym czasie spróbuję zrobić próbę już na ogniwie. Jakimś starym, mam tu sześć sztuk starych ogniw. I jeżeli nadal będzie to wymagało minimalnej mocy, to zrobię próbę na czystym niklu. Wolę połączyć tym, ponieważ no, jest to połączenie znacznie lepsze. Bateria będzie bidonowa w budowie typu Shark. To jest taka budowa. Mieści się dziewięćdziesiąt jeden ogniw. No cóż, obudowa jako budowa. Już zamontowany włącznik, już zamontowany fabrycznie gniazdo ładowania. Jest jakiś miernik, prosty miernik pojemności baterii. No cóż, cudów nie ma. No, aczkolwiek jest to troszeczkę wzmocniona wersja, posiada cztery połączenia, tam jest taśma stalowa, więc nie jest to najtańsza obudowa, jaka jest na rynku. No i jakość jest troszeczkę lepsza niż, niż to, co da się kupić w większości miejsc. Dobrze, wróćmy zatem do baterii. Bateria będzie zbudowana z ogniw używanych Panasonic B D. Są to ogniwa, które teoretycznie pojemność znamionową mają trzy tysiące dwieście miliamperogodzin i maksymalny prąd obciążenia dziesięć amperów. Dobrze, dlaczego takie ogniwa? Ano z dwóch powodów. Po pierwsze, według moich obliczeń spełniają wymagania, jakie, jakie przed nimi stawiam, czyli maksymalna prędkość roweru, jaką ma osiągnąć, to czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, zasięg na wspomaganiu około stu kilometrów, bateria ma być czterdziestoośmiowoltowa, no i zakładam pobór mocy dziesięć watogodzin na kilometr, czyli rower mnie wspomaga, a nie wyręcza. Po serii wszystkich obliczeń wyszło mi, że minimalną pojemność akumulatora potrzebuje nieco ponad dwadzieścia amperogodzin, sterownik do tego około trzydzieści jeden amperogodzin i potrzebny prąd rozładowania na poziomie sześć amperów. A byłoby dobrze, gdyby ogniwo dawało dziewięć amperów, ponieważ wtedy ogniwo będzie dawało tylko połowę tej energii w ciągu godziny, którą znamionowo potrafi oddać. Przy takim podejściu do budowy baterii czyli nie obciążania jej na pełnej możliwości ogniwa, a jedynie na połowę mocy, zwiększy jej żywotność po prostu. Będzie mniej obciążona, to będzie się mniej grzała. Jak się będzie mniej grzała, to się będzie wolniej degradowała. Jeżeli wiem, że powinna mieć dziewięć amperogodzin, żeby używać jej na poziomie pięćdziesiąt procent możliwości, a siedem, a sześć amperogodzin, żeby używać na poziomie siedemdziesiąt pięć procent tego, co ogniwo może dać, no to wiem, że ogniwo, które daje dziesięć amperogodzin, jest z jeszcze większym zapasem. Dobrze, czyli warunek obciążenia, czyli maksymalną moc, jaką mogę w szczycie osiągnąć, jest wystarczające i mam tutaj ogromny zapas. Zapas na tyle duży, że gwarantuje mi, że to ogniwo nie będzie się grzało, nawet kiedy manetkę wcisnę do full i dam sto procent obciążenia na silnik. Z wyliczeń wyszło mi, że przy tym ogniwie osiągnę zasięg sto cztery kilometry i prędkość czterdzieści sześć i osiem dziesiątych kilometra na godzinę. Oznacza to, że te warunki są spełnione, a zatem oznacza to, że takie ogniwo jest do moich potrzeb w zupełności wystarczające, nawet jest z niewielkim zapasem i mogę go kupić. Dlaczego to ogniwo sprawdzałem? Ano dlatego, że było dostępne jako używane. Dlaczego używane? Dlatego, że jest tańsze trzy razy od nowego. Kupiłem je w cenie, jeśli dobrze pamiętam, siedem pięćdziesiąt plus przesyłka na baterię dziewięćdziesiąt jeden. Kupiłem sto cztery ogniwa, czyli o jednego S A więcej, czyli dokładnie o trzynaście, czyli bateria jest w układzie trzynaście S siedem P, czyli trzynaście ogniw szeregowo, siedem ogniw równolegle. Dlaczego kupiłem z zapasem? Ano dlatego, że ponieważ są to ogniwa używane, to one, pomimo tego, że sprzedawca gwarantował, gwarantował, może nie gwarantował, deklarował, że trzymają swoje fabryczne parametry, to nie oszukujmy się, są to ogniwa używane, więc trochę swoich właściwości już zdążyły stracić. Mają zatem też trochę mniejszą pojemność. Kupując więcej, mam zatem pole manewru, gdyby któreś okazało się uszkodzone, albo gdyby któreś było bardzo słabe i nie dało się ich sensownie ułożyć w cele. Zatem z zapasem. No ten, za ten zapas trzeba było zapłacić. No i cóż, leży sobie. Mam na półce trzynaście dodatkowych ogniw, których wiem i w momencie zakupów byłem w pełni świadomy, że ich nie użyję. Ale leżą sobie, gdyby trzeba było w przyszłości serwisować pakiet, to mam jakiś zapas. Czy te dodatkowe ogniwa za rok czy za dwa nadal będą sprawne? Nie wiem. Ale zapas jest, który przede wszystkim dzisiaj umożliwił mi dobranie ogniw w takie cele, żeby wycisnąć maksymalną możliwą pojemność z całej baterii. Jak to zostało zrobione? Ano kilkuetapowo. Po pierwsze, wszystkie ogniwa zostały sprawdzone, co do jednego. sto cztery ogniwa, kupiłem sobie specjalną ładowarkę, zaraz Wam ją pokażę.
Pierwotnie nie planowałem tego robić. Ładowarka X-Tara. E, nawet nie pamiętam, jaki to model. Kosztowała około dwieście pięćdziesiąt złotych, nie pamiętam dokładnie. Generalnie <clears throat> zadanie ładowarki jest uniwersalna na wiele rodzajów ogniw, dlatego też się na nią zdecydowałem. Ta ładowarka posiada również miernik rezystancji wewnętrznej, co dla mnie też miało znaczenie, ponieważ to pomiar tej rezystancji daje dużo informacji o, o stanie ogniwa, w jakim jest. W związku z tym każde ogniwo, które tu widzicie, zostało tą ładowarką najpierw naładowane do pełna, rozładowane, naładowane od nowa, a na końcu jeszcze zmierzyłem impedancję wewnętrzną na każdym takim ogniwie. Te informacje zmierzone zapisałem. Zobaczcie. Złapię ostrość, jest. Zobaczcie, każda pisana. Każde ogniwo ma swój numerek, ma zmierzoną pojemność, jaką miało w wyniku rozładowania oraz na końcu, jaką ma rezystancję wewnętrzną. I tak z każdym ogniwem. No trochę to trwało, prawie dwa tygodnie trwał cały proces ładowania, rozładowania, testowania, sprawdzania, notowania i tak dalej. i tak dalej. To był krok pierwszy. Krok drugi to było przepisanie tych wszystkich danych do arkusza kalkulacyjnego i takie ich zestawienie. Znalazłem gdzieś gotowe obliczenie, które ustawia poszczególne ogniwa tak, aby wszystkie cele miały jak najbardziej zbliżoną pojemność. Pamiętajcie, że pojemność celi to jest suma pojemności każdego ogniwa, ponieważ są one w danej celi połączone w szeregu. I gdybyśmy na przykład wzięli wszystkie ogniwa o największej pojemności i wsadzili je w pierwszą celę, a wszystkie o najmniejszej pojemności wsadzili na przykład w celę ostatnią, to całkowita pojemność całej baterii byłaby równa pojemności tej ostatniej celi, ponieważ o całkowitej pojemności baterii decyduje cela o najmniejszej pojemności. Dlatego istotne jest, aby te cele wszystkie były do siebie jak najbardziej zbliżone. Oznacza to zatem, że trzeba baterię układać tak, żeby zrównoważyć je wszystkie, tak jakby sumy poszczególnych cel były sobie jak najbardziej równe. No i, no i mnie się to udało. Najmniejsza pojemność celi to jest dwadzieścia jeden tysięcy dwieście miliamperogodzin, a cela o największej pojemności dwadzieścia jeden tysięcy dwieście czternaście, czyli różnica pomiędzy najmniejszą a największą pojemnością celi u mnie jest czternaście miliamperogodzin. To jest niewielka różnica. Wszystkie pozostałe cele są pomiędzy nimi. Oznacza to, że końcową pojemność akumulatora mam dwadzieścia jeden tysięcy dwieście miliamperogodzin, a zakładałem, żeby osiągnąć mój cel, Minimalna pojemność baterii powinna być dwadzieścia tysięcy sto siedemdziesiąt miliamperogodzin, czyli mam zapas jeszcze minimalnie powyżej jednego, powyżej jednego ampera na całej baterii. Czy dużo? Nie wiem, zapas jest. Oczywiście jak spadnie pojemność cel, no to osiągi roweru spadną. No i trudno, będę musiał z tym żyć, ale po to mam baterie zapasowe, żeby w razie, kiedy no tam już zacznie się dziać coś nie bardzo z tą baterią, po prostu ją rozebrać, znaleźć ogniwo, które szwankuje, wymienić, zmontować ponownie i, i dalej jeździć. Aczkolwiek przypuszczam, że jak do tego dojdzie, to ja sobie najpierw zbuduję drugą baterię i będę sobie na drugiej jeździł, a potem powoli będę sobie tą jedną naprawiał, ponieważ to, no, to nie jest proces, który da się zrobić w godzinę, troszkę z tym zabawy jest. Wolę mieć w razie czego drugą baterię i przy jakichś wycieczkach po prostu ją sobie wozić, być może do jakiejś sakwy na, na bagażniku. No i wtedy mam zasięg zamiast stu kilometrów całym rowerem to, to dwieście. I co zatem dalej? W momencie, kiedy już miałem ułożone, ponumerowane i gdzieś porejestrowane, jak mają być ułożone cele, z jakich ogniw, w jakiej kolejności, to trzeba było te ogniwa jeszcze wszystkie wyrównać. No, pomysł pierwotny był taki, żeby równać je ładowarką, którą kupiłem, ale stwierdziłem, że po wręcz miesiącu leżenia te akumulatory w warunkach niezbyt sprzyjających akumulatorom, czyli w pełni naładowanym, czego nie powinno się robić, no ale tak, cóż, tak leżały. Miały być tydzień później montowane w baterię, no ale wyszło jak wyszło. Stwierdziłem, że pewnie trochę za dużo straciły i tą moją ładowarką za długo bym je ładował. W związku z tym w międzyczasie zacząłem budowę ładowarki na szesnaście ogniw i już Wam ją pokażę. Proszę bardzo. Jest to taka ładowarka zbudowana w oparciu o zasilacz komputerowy, jak i stary z odzysku leżał w piwnicy dobre chyba dziesięć lat. No i w końcu się przydał. Po drodze prawie że myślałem, że jest zepsuty, bo po włączeniu zasilania nie wystartował. Ale trochę grzebania po internecie okazało się, że trzeba było połączyć ze sobą dwa kabelki i zasilacz wystartował. Koszyki yy, kupiłem na AliExpressie, zestawy ładujące, same ładowarki również zostały kupione na AliExpressie. I całość kosztowała koszyki i ładowarki, bo to musiałem kupić, całą resztę miałem, około czterdzieści złotych, nie pamiętam dokładnie. Ładowarki chyba w okolicach dwóch złotych za sztukę, koszyki chyba około trzech albo czterech, nie pamiętam dokładnie, to nie są jakieś tam koszmarnie duże pieniądze. Płytę drewnianą miałem, kable miałem, wszystko, cała reszta była. No, samo złożenie tego no trochę zajęło, trzeba było wyfrezować korytka na kable pod spodem, żeby wszystko było ukryte.
Przygotować kable, podocinać, pobielić. No troszkę zabawy było przy budowie, nie nakręcałem tego. Ładowarka działa. No i powiem Wam, że mocno się zdziwiłem, gdy zacząłem wkładać ogniwa do niej. Bo ze wszystkich stu czterech ogniw wykryła tylko trzy ogniwa, które uznała, że trzeba doładować. Zostawiłem je oczywiście, żeby się doładowały, ale tylko trzy ze stu czterech. Dla mnie było to troszeczkę podejrzane. No i w związku z tym postanowiłem wrócić do pomysłu wyrównywaniem tych ogniw w mojej ładowarce tej X-Tara. No i to już był dobry pomysł, bo się okazało, że te ogniwa wcale dużo nie straciły. De facto ogniwa potrzebowały średnio od pięciu do dwudziestu minut w ładowarce, żeby zostały naładowane do pełna. W związku z tym proces wyrównania wszystkich stu czterech, stu czterech ogniw zajął mi łącznie z segregowaniem, tak żeby wkładać je do ładowarki w kolejności takiej, jak potrzebowałem wkładać do, do baterii, zajęło mi w sumie około ośmiu godzin i wszystkie ogniwa zostały naładowane do pełnej pojemności, do pełnego napięcia. Po drodze zapomniałem zrobić jednej rzeczy, mianowicie na wszelki wypadek muszę jeszcze pomierzyć napięcia na tych ogniwach, żebym miał sto procent pewności, że w ramach jednej celi wszystkie ogniwa mają dokładnie taką samą, dokładnie takie samo napięcie. Jest to tyle istotne, że jeżeli któreś ogniwo w ramach danej celi będzie miało chociaż o pięć miliwoltów napięcie inne niż reszta, to tu nastąpi niekontrolowany przepływ prądu. Jak liczyłem, są to prądu rzędu chyba jednego czy dwóch amperów. No nie jest to mało. Może nie jest to jakaś ogromna ilość dla tych ogniw, ale mimo wszystko jeden amper, który sobie leci od tak po prostu, w sposób całkowicie niekontrolowany, to chyba nie jest dobre zjawisko. Może prowadzić do jakiegoś tam rozgrzania. A rozgrzanie to samozapłonu. No oczywiście nikt by tego nie chciał, dlatego wolę to jeszcze, jeszcze skontrolować na wszelki wypadek. No i teraz przejdźmy do sedna. Jak ułożone są ogniwa? Szukałem po necie kilku rozwiązań. Znalazłem jakiś gotowy poradnik zrobiony przez firmę, nie powiem jaką, nie to co teraz widać na ekranie, gdzie są zdjęcia, są jakieś opisy i generalnie te informacje, które tam są, właściwie co do zasady trzymają się kupy. Ale trafiłem też na filmiki innej firmy, która no, wśród społeczności bajkowców w Polsce na pewno jest firmą znaną. Nie chcę tu robić jakiejś reklamy. I trafiłem na filmik, w którym właściciel firmy i główny projektant tych baterii, które tam są produkowane, omawiał takie zagadnienie jak zasada przepływu prądu tej baterii. I no powiem szczerze, że te informacje mnie przekonały do tego, żeby zbudować tę baterię tak, jak robią to oni. Czyli troszeczkę zmienić układ cel, który pierwotnie sobie rozrysowałem. A bo zobaczcie jeszcze, znalazłem taką informację, która pomaga. Na początku, nie wiem, czy to będzie widać dobrze.
No może trochę widać. Są narysowane białe linie flamastrem olejowym, a to po to, żebym wiedział, których linii nie wolno przekraczać w momencie, kiedy będę to zgrzewał. Te linie teraz będą musiały ulec troszeczkę zmianie, ponieważ już troszeczkę jedną z cel przerobiłem. O, jedna z nich pierwotnie cela szła sobie chyba tutaj, jakoś tak zakręcała. Tutaj gdzieś w tym obszarze ogniwa zostały zamienione i teraz zamieniam jeszcze tą część, tutaj troszeczkę przerabiam. No i właściwie na razie chyba tyle gadania. Pora się wziąć za robotę. Teraz na pewno pasowałoby pomierzyć napięcia na tej ogniwie. No dobrze, to jeszcze może parę słów o izolatorach. Większość z Was pewnie widziała i większość bajkowców stosuje izolatory z preszpanu. Są to naklejki, które nakleja się na górze. Te izolatory oczywiście są bardzo ważne, żeby nie doprowadzić do zwarcia w momencie, kiedy tutaj pójdzie blaszka, bo gdyby przetarła się ta izolacja, koszulka ogniwa i była tutaj blaszka, która łączy dwa sąsiednie ogniwa, to nagle ta blaszka połączyłaby w ramach tego samego ogniwa plus z minusem. Doszłoby do zwarcia i samozapłonu całej baterii, a tego nie chcemy. Dlatego też stosujemy tutaj dodatkowy izolator. Większość stosuje, tak jak mówię, z preszpanu. Natomiast ja mam takie izolatory z takiej płytki kompozytowej. To jest nic innego jak klasyczny laminat stosowany w, w płytkach drukowanych. Cienkie, elastyczne. Dlaczego to? Ano z prostej przyczyny. Oczywiście jest to droższe, bo za arkusz stu takich izolatorów zapłaciłem chyba siedemnaście czy dwadzieścia złotych, nie pamiętam. Arkusz izolatorów z preszpanu kosztuje z pięć złotych, więc cztery razy mniej. Ale przekonała mnie jedna podstawowa rzecz. Preszpan to jest papier. Sprasowany oczywiście, gęsty i tak dalej i tak dalej. Izolator świetny, ale ma jedną podstawową wadę, jest palny. A to nie. To jest nic innego jak włókno szklane, zalane żywicą, sprasowane i wyrównane. W związku z tym, jak to podpalicie, to wytopi się żywica, a reszta zostanie. I, i cały proces spalania się zakończy. W związku z tym to nadal będzie pełniło funkcję izolatora. A jak wsadzicie preszpan i się preszpan spali, to stracicie izolator. W ten sposób czuję się bezpieczniejszy. Wydałem piętnaście złotych więcej na całą baterię. No chyba niedużo. Minusem jest to, że te izolatory nie siedzą dobrze w tych koszyczkach.
One wypadają wbrew temu, co firma, od której to kupowałem, deklarowała i pokazywała na jakichś filmach. Natomiast pokazywała to na koszyczkach, które służą do budowy tak zwanych customowych baterii, czyli nie gotowy cała, cały arkusz pod bidą, tylko koszyczki pojedyncze. Być może mają tam troszkę mniejszą średnicę, chociaż nie wiem, wątpię, bo mniejsza średnica oznaczałaby, że ogniwa nie włożę. To jest tak, jakby mieli źle wyskalowaną frezarkę i, no i troszeczkę niedokładnie im to docinała. No jest, jest delikatny luz. Plusem tego luzu jest to, że bez problemu wchodzi w gniazdo pod ogniwo, ale minusem jest to, że no niestety jak obrócę, to wypada. No ile układałem sobie ogniwa teraz tutaj od góry wkładając, no to bez problemu sobie to wsunąłem, na to nałożyłem ogniwo i jest po temacie. Ale tu, jak będę robił drugą część, to już takiego czegoś nie zrobię, ponieważ w momencie, kiedy to obrócę, całość mi wypadnie. No i cóż, i trzeba będzie zastosować jakiś patent z klejeniem. O, kupiłem klej. Klej dla dzieci. Szukałem generalnie kleju, który złapie mi to dość szybko, czyli ma czas schnięcia no tak poniżej godziny. Po drugie złapie na tyle, że jak zacznę po, po wyschnięciu, jak zacznę tym czepać, to to się będzie dalej trzymało. Ale jak będę potrzebował to oderwać, to pociągnę palcami i ma odejść. Jak dam malutką kropelkę, jeden taki izolator i przykleję od razu na ogniwie, a potem nałożę na plaster miodu, to, to powinno grać. No dobrze, przejdźmy zatem do ułożenia pozostałych cel. Mam przygotowany arkusz, w którym mam to wszystko zestawione, wszystkie cele, w jakiej kolejności mają być ogniwa, które ogniwa, której celi, po to, żeby się zgadzała ta sumaryczna pojemność, wszędzie była taka sama i tak dalej i tak dalej. No i proszę. Bateria jest złożona. Mamy tutaj, <clears throat> to jest taki punkt, który, który trzeba sprawdzić pięć razy, zanim się to połączy, ponieważ potem rozebranie tego to już nie jest taka prosta sprawa.
I cóż, poczekamy godzinkę, za godzinkę wrócimy i założymy górę. No i pozostanie właściwie tylko oklejenie tego całego pakietu, zabezpieczenie przed jakimś zwarciem krawędzi i dalej zgrzewanie. Zgrzewanie będzie już robione w mojej namiastce warsztatu w piwnicy i to postaram się Wam nakręcić. To do zobaczenia do kolejnej części filmu.